Siemanko, dzisiaj przychodzimy do Was z testem nowych likwidów.
Są to likwidy firmy Lazar.
Są wyprodukowane przez Fajrant, więc nasze. Pewnie zapytacie się, skąd się wzięła nazwa Lasar.
Jest to imię psa właścicielki Fajrantu.
Jeszcze możecie spytać, co znaczy Balbina, Horus, Miki, Misia.
Są to imiona pupili pracowników Fajrantu po prostu.
Na chwilę obecną mamy 5 smaków, więc wyczekujcie, sprawdzajcie social media, Instagramy, Facebooki, YouTuby.
Ale dwa są jeszcze w drodze. Szczególnie rolki.
Na dzisiejszych testach przetestujemy sobie owoce lasu Horus, kwaśne jabłko Luna oraz cukierek lodowy Miki.
Pina colada Balbina, winogrono porzeczka Misia,
A płyny będziemy testować na dobrze znanym Wam urządzeniu Kadrirze 06, jakby ktoś pytał.
OXVA X-Clean Pro 2.
I w sumie jak już się trzymam, to sobie sprawdzimy owoce lasu Horus. Pierwsze, co mi się tutaj rzuca, to borówka, ale taka dobra borówka, taka soczysta.
No przy wypuszczaniu dymu czuć taki lekki kwasek, jakby limonki, cytryny, coś pomiędzy tym.
No ogólnie takie rześkie to jest, orzeźwiające. No.
Orzeźwiające dokładnie, no.
Liquid należy bardziej taki do słodkich.
Ma bardzo wyraźny smak.
Intensywny jest przede wszystkim.
Preferowałbym go dla osób, które raczej wolą słodsze likwidy. Kolejnym smakiem jest to pina colada Balbina. Od razu po zaciągnięciu się czuć wyraźny smak ananasa.
A przy wydychaniu taki kokosik, ale taki dobry kokos. Ogólnie to ten smak trzeba lubić. Jakbym miał zrobić ranking pina colad, to to jest chyba najlepsza pina colada, jaką paliłem.
Ja nie paliłem nigdy w życiu pina colady, natomiast próbowałem paru smaków kokosa. Totalnie mi nie smakował, tak ten liquid jest naprawdę w porządku dla mnie.
On myślę, że tak by na lato tak podpasował fajnie.
Czuć taką lekką nutę rumu jeszcze pomiędzy tym wszystkim.
Dokładnie, no zapomniałem. No, czuć ten rumik. Następnym smaczkiem jest kwaśne jabłko Luna. Jak oglądaliście Claro, test liquidów roków, to ja nie jestem niestety fanem jabłek.
W przeciwieństwie do mnie, ja bardzo lubię kwaśne jabłko sobie poczuć.
Zobaczymy sobie, jak to tutaj smaczy. No co, jabłuszko kochane, też trzeba lubić. Ja nie jestem fanem, ale jeżeli chodzi o kwaśne jabłko, to smak jest odwzorowany 1 do 1, naprawdę czuć kwaśne jabłko. Jak sobie wyobrażacie kwaśne jabłko, smak kwaśnego jabłka, to tak smakuje ten liquid.
Ja bardzo jestem dużym fanem kwaśnego jabłka. Naprawdę petarda dla mnie. Najlepsze kwaśne jabłko jak dotąd, jakie paliłem.
Chcesz kamerzysta spróbować?
Lecicie dalej.
Czy nie teraz?
Dawaj, buszka. Ty no. Ty, no, takie.
Petarda, nie? Petarda.
Ale naprawdę czuć to jakby tak jeden do jednego, że to jest właśnie takie kwaśne jabłko.
No. Kolejnym smakiem jest winogrono porzeczka misia. I ja już coś wiem.
Ja już coś wiem.
Na pewno jest to fioletowe winogrono. Jest bardzo wyczuwalne, bardzo dobrze oddaje smak.
I tą porzeczkę czuć. Czuć tą cierpkość takiej porzeczki. Bardzo fajny, przyjemny smaczek. To nie jest taki za słodki. Jeżeli nie chcecie słodkich liquidów, słodkiego likwidu, to moja preferencja jest właśnie to.
Jest tutaj taki balans między tymi smakami, że nie jest ani za słodkie, ani za kwaśne.
Tak jest. Tak jest. Dla mnie to chyba top 1 jest, bo jest taki...
U mnie jak na razie jabłuszko wygrywa. I ostatnim już jest cukierek lodowy Miki.
Kurde, ten cukierek lodowy też jest dobry.
No.
Ale nie wiem, czy lepszy od winogrona, ale dylemat, nie?
Cukierek lodowy mieliśmy akurat okazję testować już wcześniej trochę.
No, katowaliśmy go długo. Jeżeli chodzi o cukierek lodowy, to chyba jest top, top 1, nie?
Ja też zmieniam swoje zdanie.
Serio. Ogólnie, jeżeli mieliście okazję spróbować jakieś cukierki lodowe z innych firm, spróbujcie sobie tego. Miazga. Podsumowując, musicie spróbować te likwidy i macie taką okazję. Zapraszamy do naszych punktów Fajrant Koźle, Głuchołazy.
Krapkowice oraz prudnik.
Tam znajdziecie testery, gdzie możecie sobie popróbować wszystkich tych likwidów, które my przetestowaliśmy. Stoisko jest przy ladzie, możecie też zapytać sprzedawcę o więcej szczegółów.
Na przykład, który pupil jest jego. Ale zostańcie jeszcze chwilę, mamy dla was specjalny konkurs.
Mamy dla Was do rozdania lasary.
W sekcji komentarzy napiszcie, jaki smak byście chcieli przetestować.
A my wybierzemy 3 losowe osoby, które dostaną od nas wybrany przez siebie smak. To by było na tyle. Komentujcie, łapkujcie, motywacja, lecimy do góry.
Subskrybujcie.
Jakieś pożegnanie?
Więc do następnego. Na razie.
Na razie.